Izabela, przygotowanie do dnia w łazience. Oczywiście nowy look, nowe okulary.
Brzuch na wierzchu, brzuch na wierzchu, proszę bardzo. I co myślisz o tym? Dziewczyny, to dla wszystkich Was, które mi napisały, skąd te piękne komplety, bo też sobie chcecie zamówić, bo też chcecie mieć brzuch na wierzchu, tak jak ja. Więc Nikola B, moje drogie. Mi Nikola B na Facebooku, na Instagramie. Zobaczcie, dziewczyny szyją takie piękne te. Troszkę może długie te spodnie, ale one takie są, założę wyższe sandały, będzie ok.
Ale tutaj dziewczyny nie mają brzuchów i oni, one chcą takie rzeczy, a to tylko są dla dziewczyn z brzuchami? A, ja myślałem, że tylko...
Nie, nie, ale ja mówię, wiesz, bo tutaj takie pewnie mi piszą też dziewczyny w moim wieku, a dlaczego nie, my też możemy. Ale powiem wam, że dzisiaj założyłam pierwszy raz biżuterię od Mirelki i przeszła sama siebie. Zobacz, zobacz, zobacz Arkadiusz, zobaczcie, coś pięknego. I jeszcze kolczyki do tego.
Teraz...
Mirela Giemza, biżuteria Mirar. To jest lokowanie produktu, jakby ktoś się zapytał, to jest.
A my czekamy na pogodę, na pogodę, bo będziemy...
I oczywiście jeszcze okulary, też chcę powiedzieć.
No.
Panamę.
Panamę?
No.
Panamę czy Panamera? Jak? Panamę?
Panamę, dobrze mówię, Panamę.
Pokaż. Ja mam takie same.
No, ty też masz takie, ale nie no, chciałam wam tylko właśnie pokazać, że dzisiaj się wybieram tak, bo wieje nam trochę wiatr, będziemy jechać na motorze, więc e, tak się wystylizowałam na dziś. A co? Arkadiusz, no powiedz coś, co nic nie mówisz?
Bo aż mnie za, dach mi dech zaparło.
A, no, a zobacz, ja pokazywałam pierścionki, pokazywałam też, prawda?
Tak, ale pokaż brzuch, bo tutaj podobno masz najgr-, największy brzuch w historii internetu i
E, w historii tego, e, e, czekaj, to tak może spuszczę w ogóle.
to, ale wiesz, że ty mogłabyś ten, tańczyć taniec brzucha.
Osobowość, tak, no osobowość internetowa jestem.
Ale wiesz, że musi być. A weź tak, o, tak, o, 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 Farida.
Tak, bo to kiedyś Farida uczyła. Myśmy kiedyś z moją Monią Ostrzędą były u Faridy i ona nas tak uczyła.
I teraz już wiecie, dlaczego Izabela zapuszcza, zapuszcza brzuszek.
No. Ja mam taki brzuch i teraz, zobaczcie, a można stanąć tak i mieć tak, a można stanąć tak. Lepiej trochę?
No tak, jak influencerki sobie robią zdjęcia. Zauważcie to, jak one nakładają.
Ja chcę być taka influ, ja chcę być taka influ, ale jeszcze poproszę o, o trzy co najmniej filtry, dobrze?
Nie.
Czy tak jest dobrze? Czy tak dobrze stoję?
Tak, tak. Odchudzimy cię zaraz, poprawimy ci cerę, zrobimy ci większe wcięcie i będzie, będzie, i wtedy będzie więcej lajków.
O! Dziewczyny, ja jestem sobą. Jeżeli, to, jeżeli napiszecie, że jestem sztuczna, wskazujcie tu, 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 może tu.
Ale to już było.
O właśnie, zainspirowałyście mnie tutaj, bo ja coś sobie tutaj chyba zrobię w tej lalce.
Jedziemy do Bangkok Hospital.
Tak.
Zapytać, czy coś tutaj można zrobić.
Ale ja dzisiaj jestem bez stanika. Mogę tak być, Arkadiusz?
No dla mnie, dla mnie, kochanie, ty jesteś tak apetyczna, że ja mógłbym...
Trochę wiszą, nie? Trochę wiszą. Trochę wiszą. Ale ty to może ja, ja nie będę tak chodzić. Tylko ja będę tak chodzić. Du, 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 du.
Jeszcze niżej, jeszcze niżej. Ale musisz począć jeszcze, bo ja...
Dziewczyny, i właśnie ja, ja się zapiszę na ten taki taniec ten i ten taki taniec brzucha.